Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak na telefonie HONOR VIEW 20 możemy zmienić język systemu, także zapraszam do oglądania. Aby zmienić język systemu, musimy wejść do ustawień, także wchodzimy w ustawienia, następnie schodzimy na sam dół, wchodzimy w opcję system i aktualizację, następnie wchodzimy w trzecią opcję, czyli język i wprowadzenia, następnie wchodzimy w pierwszą opcję, czyli język i region. I jak widzicie, mamy tutaj teraz nasze trzy języki do wyboru. Mamy kataloński i angielski. Jeżeli chcecie sobie włączyć na główny język angielski, łapiecie za te dwie kreski po boku i przeciągacie na samą górę. I w tym oto momencie wasz telefon ma język angielski. Natomiast jeśli chcecie wrócić do podstawowego języka, czyli polskiego, łapiecie za te dwie kreski i dajecie do góry, tak jak wcześniej. I tym oto sposobem macie zmieniony język systemu. Także dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że Wam się podobało. Cześć!